Hello, I am. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit. Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak grać w gry, które już nie obsługują Flasha. Na przykład chcielibyście sobie zagrać w Kingdom Rush na stronce Wyspa Gier. Ale kiedy wchodzicie na nią, moment, okazuje się, że nie możecie, gdyż bo ta przeglądarka już nie wspiera tej gry, bo Flash zostało wycofane z użycia. Jak zagrać w te wszystkie gry, tysiące gier, na przykład na Wyspa Gier, takie, które chcecie, Minecraft Tower Defense i tym podobne. Nie wiem, dlaczego wycofali z użycia. Nie wiem, co się stanie z tą stronką. Z, z tą stronką. Trudno, więc teraz, żeby zagrać, jest prosty sposób. Pobieracie sobie Flashpoint, BlueMaxima's Flashpoint i zalecam wam pobrać Flashpoint dziesięć jeden Infinity w dniu jedenastego grudnia, samo rozpakowujący się. Nie wiem, ten niby Flashpoint ma siedemset ponad giga, ja nie wiem, o co się rozchodzi, czy to ile, ileś gier tam jest, nie wiem. Ale to wam polecam, no. Gry są pobierane podczas jej grania i ty, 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 pobranie gry później może być offline. No i tak to wygląda. Więc pobieramy sobie, ja sobie pobieram teraz Flashpointa Infinity i pokażę wam, co dalej, jak go pobiorę. Ok, czekamy. Ok, teraz następnym krokiem jest zainstalowanie Flashpoint Infinity. E, trzeba to gdzieś wy, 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 wypakować. Wypakujmy na pulpit. Tak wygląda instalacja. Teraz zobaczymy, co dalej. Tutaj mogę usunąć jakieś niepotrzebne zdjęcia. Nadal jest syf. Syf na pulpicie. Ogarnąć. Moment, to też usunął. Dobra, starczy. Dobra, no i wchodzimy teraz w Flashpoint Infinity. Klikamy Start Flashpoint. Jej. I teraz o klikamy Eee, wybierzcie sobie sami. Ja kliknę sobie Disable. Absolutnie nic nie śledzi. Chyba chodzi o to, jak klikniecie Enable, to nie będziecie mieli zapisów, jak klikniecie Disable, to będziecie mieli. Napisane jest, że nic nie śledzi. Jakieś I D użytkownika, user, dobra. Ok, no i teraz patrzcie, mamy tutaj wszystko, czego potrzebujemy. Ja tutaj znalazłem Minecraft Tower Defense, a teraz wpiszmy sobie Kingdom Rush. Wchodzimy sobie tutaj. Są to jakieś animacje. Nie wiem co jeszcze. No i widzicie, mamy Kingdom Rusha, klikamy sobie po prostu graj. Odpalamy. Ok. No i gierka się załącza. Tak to wygląda. Tak to się nazywało. Boxhead. O, pamiętacie tą grę? Pokażę wam, jak się załączy. Oto z zombiakami, o, pan, widzicie, kojarzycie ten, ten wygląd? O, Boxhead dwa Play, gdzie się grało w graczy w starych czasach, latach i się pykało trochę godzinek w tą grę na świetlicę na przykład. Okej, tak to wygląda. Chyba to tyle. Play. Działa. Dobra. To wszystko. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jak co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Macie tutaj normalnie tysiące gier. Mnóstwo. I tak teraz się gra bez Flash Playera. Dziękuję za uwagę. I cześć. Trzymajcie się. Pa. Ziomuś. Opcje, konfiguracja. Ok.